Hejka moi kochani widzowie. Dzisiaj będę kolorowała, to znaczy będę losowała zamkniętymi oczami trzy mazaki i będę kolorowała tego liska. Ten pomysł podsunęła mi moja koleżanka Julka, którą serdecznie pozdrawiam. No i w zasadzie możemy zaczynać. Losuję z zamkniętymi oczami. O te. Uuu, nie wiem, czy pokoloruję. Spróbuję. Najpierw zacznę może żółtym. Kolory mi się najlepsze nie wybrały. Jeszcze w dodatku, że jest mało kolorów, to jeszcze mało. To chwilę zatrzymam i będę kolorowała na razie żółtym. Mój lisek na razie tak wygląda. Chyba jeszcze coś żółtego dodam, ale teraz zacznę pomarańczowym. Może nie zrobiłam tego zbyt od tu dokładnie, jak tutaj na przykład. Ale zbyt mi się dzisiaj tak niezbyt chce. Szczerze. I z trudem siadłam do biurka. I pewnie nagram jeszcze to z koleżankami sama, nie wiem jeszcze. Ale dobra. Wracając do rysunku, teraz ostatni kolor brązowy. Kilka części zostawię białych, żeby ładnie wyglądało. Tak przedstawia się mój lis z tych oto trzech kolorów. No i czekajcie na kolejny odcinek.